Siemanko, z tej strony Usaj osiem cztery osiem. Nagrywam pierwszy filmik, w ogóle pierwszy filmik na P S dwa Star Wars Battlefront dwa. No to jedziemy. Lajkujcie, subujcie, będę może miał więcej subów dzięki temu. I zaczynamy. Będzie walka między y, Imperium a Rebelią. Weźmiemy sobie na początku planetę Hoth. Potem jeszcze weźmiemy jakieś inne. Na razie czarny ekran. Dostałem tę grę na gwiazdkę. No i fajnie. Telewizor trochę mały, no ale jakość też będzie słaba. To przewiniemy. Start game. Yahoo. Instant action. Add. Dobra, bierzemy, tak jak mówiłem, Hoth. Galactic Civil War. Polecimy sobie jako rebelianci Snow Speederem na A T A T. I P S M X. Najpewniej się zaraz bateria wyczerpie, więc nagramy resztę filmiku, jak się naładuje. Okej, to zaczynamy. Rebels. Bierzemy tutaj, tu są z... Siadamy. Jak tam działko? Dobra, zaczekam, aż ktoś wejdzie. Okej. O kurde, muszę uważać, żeby się nie zderzyć. O, wszyscy polecieli? Czemu wysiadłeś? Nie! Dobra, lecę sam. Jako kamikadze. Zobaczymy, czy mi się uda. Jej!
Ja mam strzelca. Kurde. Pieruny wzięły, kurde. A może ja... Ła! Działka! No rozbiłem się. Yahoo died. Died. Pójdziemy sobie może tautanem. Tautan jesteś? Nie ma tautana, nie. Są ziomki. Mina, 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 mina. Mina. Psiu, do wieży. Ej, nie będzie do wieży. Idziemy pieszo. Bazuki strzelać, bazuki strzelać. Bazuki strzelać, bazuki strzelać. Strzelać. Przyspieszyłem trochę. Wow, strzela do mnie. A ja przyszłem do was. Ej, czekaj, czekaj, to jest ich baza. Nie, to wieżyczki są sobie. Ej, bum! Kabum! Je, dostał. Jeszcze połówka życia. G B. Je, wybuchła. Ej, spiech. O, już wybuchła. No nie wybuchła. Teraz bez wybuchła. Je, wybuchła. Może teraz sobie A T A T. I bum A T A T. Trafiłem? Trafiłem, jest! Wow, strzela, ale jak mi po nogach tej. Tej to jest w ogóle przejmują. A, mina, mina, mina. Muszę przejąć. Matko, te przejścia mnie irytują. Przejmiemy? Może dostanę nową postać. Moja mina. Postrzeliłem. Jakaś nowa postać. Pyś! Nie ma Botman, to weźmiemy sobie shotgunka. Najlepsze ma to, że można życie i amunicję. No nie chcesz wziąć, no. Frajer.
Fix this turret up.
O kurde, ej, zestrzeliłem go? Tak, Trapper! A, zabiję cię. Ej, spieprzę. I on lata! No wiem, on ma jetpack. Grałem w tą grę ze sto razy. Ja go zabiję!
We need to take out that turret.
Nie, debil.
Right between the eyes.
Uuu, przeskoczyliśmy. Ej, śmigłowiec. Ej, ej, ty, ej, ty, ej, ty. Wow, dostałem. Naprawimy się? Nie, rozwaliłem kuraka. To jest zły. Zły, masz bu-, masz bombę. O i bum. Ha. O, patrz, poraził go prądem. Jaki f-, Tautanie, nie! Przecież tutaj nie mam... Aha, tam był pewnie Botman. Ej, mi. Bomba, bomba. Na deadlock. O nie, dostałem.
Dobra, to na tyle. Pierwszy odcinek krótki, ale dobra. Narka, siemanko, subujcie, lajkujcie, yeah.